Rok dwa tysiące dwudziesty to czas bez precedensu. Kiedy cały świat zwolnił, a wiele branż właściwie zaprzestało działalności, my gwałtownie przyspieszyliśmy, aby użytkownicy naszych systemów mogli nadążyć za lawiną nadzwyczajnych wymagań. Sprawiło to, że wprowadziliśmy do systemu K S A O W rekordową liczbę modyfikacji, co przełożyło się na ponad sto pięćdziesiąt aktualizacji do aptek otwartych oraz ponad pięćdziesiąt dla aptek szpitalnych. Wszystko po to, aby umożliwić farmaceutom nieprzerwaną pracę w warunkach zmieniającego się w zawrotnym tempie prawa. E-recepta wdrożona w lutym, w marcu okazała się strzałem w dziesiątkę i ochroniły miliony pacjentów przed koniecznością osobistych wizyt w przychodniach. W praktyce pozwoliło to także wdrożyć teleporady. Ponadto umożliwiliśmy bezdotykową realizację e-recept w aptekach, pomagając chronić farmaceutów. Z kolei elektroniczne potwierdzenie zleceń na wyroby medyczne, tak zwane E Z W M, to nawet milion mniej osobistych wizyt w oddziałach N F Z. Do tego Z S MOPL czy J P K V A T to tylko niektóre z projektów publicznych, do których również dostosowaliśmy program apteczny. Zawsze na czas. W systemie znalazły się również nowatorskie funkcjonalności, takie jak RepoCloud czy TurboBlos i Grupex, dostarczone do aptek prosto z chmury. Zapewne większość z Państwa nie pamięta wszystkich zmian, które trafiły do programu aptecznego. Na tym jednak polega nasza rola, to my dbamy o to, żeby farmaceuci mogli skupić się na pacjentach, a nie na systemach. Więcej na temat zmian w systemie K S A O W znajdziecie Państwo w filmowym podsumowaniu roku, które można obejrzeć na kanale KAMSOFT w serwisie YouTube lub na stronie tutor kropka osos kropka p l.